Słuchasz radia Wrestling Factory.
Mamy poniedziałek, a to oznacza Wrestlingowe Radio. Witam w najlepszym show o wrestlingu na polskim YouTubie, ba, na świecie. Ja mam na imię Adrian i dzisiejszym tematem naszego odcinka będą dwudniowe gale Premium Live Event od W W E. E, tutaj również, co warto zauważyć, weźmiemy pod uwagę wasze głosy, ponieważ dzisiaj rano na kanał dodałem ankietę, w której zapytałem was o to, czy to jest spoko opcja z tymi galami, czy też nie. Także obserwujcie profil Wrestling Factory, właśnie posty, które dodaję, bo często przed nagraniem wrestlingowego radia w tygodniu będę dodawał ankietki dotyczące odcinka i też piszcie tam komentarze, więc będziemy mieli tutaj również dyskusję i to będę oczywiście na koniec odcinka przytaczał. Jeżeli chodzi w ogóle o wrestlingowe radio, to jeżeli coś wam leży na sercu wrestlingowego, chcielibyście, aby jakiś temat był poruszony, czy nawet temat z przeszłości został poruszony, śmiało walcie pytanie. Ja też się pochwalę, że od jakiegoś, myślę, piątego roku życia, szóstego może potrafię czytać, więc to nie jest dla mnie obce. Więc jeżeli macie sporo tych pytań, piszcie śmiało pod tym materiałem, piszcie śmiało pod ankietami, które będę wrzucał na, w postach na kanale Wrestling Factory i będziemy sobie dostosowywali do tego po prostu odcinki, ponieważ chciałbym, żeby takie radyjko było również waszym głosem, żebyście wy odpalając to mieli, ej, fajne, to jest też temat społeczności, a społeczność jest niezwykle ważna, bo to my tworzymy to całe zamieszanie. Ale koniec tego pieprzenia. Dlaczego wpadłem na pomysł takiego odcinka? Otóż ten weekend, a nawet nie weekend, był bardzo intensywny, jeżeli chodzi o pro wrestling w ogóle, ponieważ dużo federacji dało całkiem ciekawe show. Mieliśmy T N A Victory Road, mieliśmy Stardom galę, dostaliśmy New Japan Pro Wrestling nową galę, N X T dało galę, do tego mam zaległe Dynamite i Collision i idzie się w tym wszystkim pogubić. I teraz oczywiście, teraz w, w ogóle, kochani, taka mała polecajka, aplikacja Dropkicked. Ja wam ją podeślę na, w linku, w linku i w komentarzu. To jest świetna aplikacja na telefon. Działa trochę jak Cage Match, możecie, ale w bardzo przejrzysty w końcu sposób. Możecie oceniać mecze, możecie zobaczyć, co społeczność myśli o danych meczach, może tam pisać recenzje i najważniejsze, tworzyć swoje własne listy. I to jest w ogóle super, bo jest tam masa ciekawych list, typu na przykład najlepsze walki ery Attitude i tam one są wrzucone. I ja sobie właśnie zrobiłem taką listę o nazwie Do obejrzenia Adrianku i sobie tam wpisuję po prostu gale, które mam zaległe do obejrzenia z tygodnia. No i teraz właśnie jestem w trakcie gali Stardom, ale wiem, że jeszcze czeka mnie przez najbliższe dwa dni T N A do obejrzenia czy N X T, więc naprawdę przy osobach zabieganych takich jak ja, takie aplikacje są super. No i właśnie pomyślałem, że mm, wpadł mi po prostu ten pomysł, że znowu dostaliśmy ostatnio newsa, że kolejna z gal e, Wielkiej Czwórki może dostać po prostu dwudniowy event. No i pomyślałem, że zadam wam również pytanie na temat tego, czy wam to się podoba, czy nie. Najpierw jednak e, trochę z mojej strony na ten temat e, i moje zdanie jest następujące. Na początku uważałem, że to może być ciekawy pomysł, Jednak bardzo szybko zrozumiałem, że nie jest to ciekawy pomysł z mojej oczywiście perspektywy. Dla mnie WrestleMania to była gala, która jest wyczekiwana przez cały rok. Cała droga do WrestleMania to jest po prostu jedno wielkie święto wrestlingu, rozpoczynające się od jednej gali Royal Rumble, następnie Elimination Chamber i następnie WrestleMania. No dla mnie to było takie po prostu święto. Pierwszy kwartał każdego roku jest fantastyczny w ogóle w świecie wrestlingu. Dostajemy także Wrestle Kingdom, więc to jest w ogóle już e, super sprawa. No i szybko, szybko chyba zrozumieliśmy, że W W E w obecnym systemie, w którym działają, no nie udźwignie tych WrestleMania, nie? Bo zobaczmy, co się dzieje obecnie. E, mamy galę Premium Live Event, które dostają po pięć walk. Głównie dlatego, że wiadomo, chodzi o to, żeby jakość była, żeby te gale, które są wyselekcjonowane właśnie na galę Premium Live Event, no dowoziły. E, niestety widzimy, że te walki na galach Premium Live Event często zawodzą i teraz jesteśmy w sytuacji, gdzie zbliżamy się do WrestleMania i trzeba zapchać dwie gale po siedem osiem walk i problem jest następujący. Dostajemy oczywiście bangery, dostajemy programy, które, na które czekamy, re-, programy, które tworzyły się przez całą drogę do WrestleMania, dostajemy walki, które okazują się five starami. Panie dowożą fantastyczne pojedynki, panowie rozpieprzają w ringu, ale dostajemy także masę nijakości. I z WrestleMania, która powinna być takim świętem wrestlingu, gdzie dostajemy banger za bangerem, za bangerem, za bangerem, dostajemy często przestój przez dwie godziny, gdzie te walki są takie mdłe. Przypomnijcie sobie walkę, w ogóle bardzo dobrze hejpowaną, nie? Że J- Jimmy Uso kontra Jey Uso. Dostaliśmy festiwal, który zakończył się nawet nie jedną gwiazdką. To była fatalna walka. Albo na przykład z ostatniej WrestleMania, War Raiders kontra New Day. No ta walka była tragiczna. Więc jesteśmy w momencie, kiedy W W E musi zapchać tak naprawdę mid-carderami, low-carderami WrestleMania. Tu nie o to chodziło, nie? Tu mieliśmy dostać creme de la creme całego roku w W W E, a dostajemy po prostu przez połowę gali przeciętność. I wystarczy sobie teraz zadać tylko pytanie. Ja na nie nie odpowiem, wy odpowiedzcie, czy oglądanie przeciętności przez dwie godziny podczas największej gali w roku, żeby dostać jeden solidny main, main event, na przykład dobry opener, to czy warto na przykład zarywać no-, noc dla takich gal? Ja czy, ja, i tak powiem, że warto, bo to jest WrestleMania. Ale czy, czy z perspektywy gościa, który ogląda sporadycznie W W E, czy to zachęca? No nie wiem już, to nie wiem już, to możecie wy mi napisać, bo, bo mnie też to w sumie ciekawi. E, co się też tyczy właśnie, e, tej, tej WrestleManii, no według mnie właśnie powinniśmy dostawać po prostu zlepek tego, co najlepsze i W W E ma problem z tym, żeby na przykład dobrze wypromować pięć walk na naprawdę solidnym poziomie na gali Premium Live Event, bo po prostu tego czasu na tygodniówkach brakuje. I teraz sobie wyobraźcie, że nagle, gdzie oni W grudniu nie potrafią skleić dobrze pięciu fajnych storyline'ów pod pięć walk na gali Premium Live Event. Nagle oni muszą ogarnąć czternaście programów, które będą dowoziły. Oczywiście, że niektóre nie będą na takim samym poziomie, ale z drugiej strony widzimy, jak to wygląda. Mamy trzy godziny SmackDown, trzy, dwie godziny SmackDown, trzy godziny Raw, a my tam dostajemy tak naprawdę za każdym razem po dwadzieścia minut main eventerów, potem jakieś reklamy, potem jakieś walki i wychodzi nam z tego, że dojeżdżamy do WrestleMania i nie dostajemy tak naprawdę ciekawych programów. I tu, tu jest dużo rzeczy, do których można się przyczepić. Ja się do nich będę przyczepiał. Niemniej jednak dalej ratuje jeszcze W W E to, że ta otoczka WrestleMania trochę to wszystko podbija, nie? Że to jest jednak WrestleMania, że to jest taki dzień w roku lub dwa dni w roku, gdzie trochę to wszystko, te mankamenty takie możemy na nie przymknąć oko. No ale już w przypadku summerslam, summerslam już też nie ma takiego według mnie pierdolnięcia, jakie powinno być, jeżeli chodzi o galę Premium Live Event. I widać to też, nie? Że te gale czasami różnią się, że te pierwsze noce nie dowożą aż tak fajnie i są oczywiście tam świetne walki, no ale jednak to jest rozłożone na cały weekend i nie dostajemy jednej pięknej, spójnej WrestleMania. Ja pamiętam, jak oglądałem tak pierwszą poważną od dechy do dechy moją WrestleManię dwudziestą piątą, którą po prostu kocham. Ja pamiętam, że tam wszystko grało, chociaż z perspektywy czasu wiem, że nie, ale jednak dla, dla mnie to było jedno wielkie święto wrestlingu. Skoro W W E określał WrestleManię mianem Super Bowlu, to niech ten Super Bowl będzie jednodniowy, ale mocno dokokszony. No i teraz dochodzimy do momentu, kiedy W W E chce jeszcze wprowadzić kolejne dwu, dwudaniowe takie dania główne. Mówi się, że może to być albo Royal Rumble, gdzie w tym przypadku miałoby to chyba najwięcej sensu, bo Samo, sama walka Royal Rumble trwa ponad godzinę w, przy dobrych lotach. I, I to by jeszcze jako miało taki sens. E, na przykład Survivor Series według mnie to już kompletnie nie ma sensu, żeby, żeby wrzucać um, dwudniową galę. Oczywiście sam fakt, że War Games Match jest też czasochłonną walką i na przykład można byłoby więcej wycisnąć jeszcze z dwóch War Games meczy podczas dwóch dni. Niemniej jednak, czy to nie jest właśnie magia tego, że dostajemy to podczas jednej gali, tak samo jak jest na przykład z Money in the Bank? Podniosły się głosy, że hej, może Money in the Bank, no nie? Ale z drugiej strony to jest, wiecie, półgodzinna walka, nie? To jest półgodzinna do czterdziestu, pięćdziesięciu minut może. I czy warto na to poświęcać dwie gale? No według mnie e, nie. Także to jest największy mankament i mnie to po prostu, nie powiem, że wkurza, bo, bo nie, absolutnie nie. Ale mam takie, że chyba jednak to nie jest dla mnie, żeby, żeby dwie gale były podczas tak ważnych wydarzeń, bo jednak chyba cała magia, którą ja w tym widzę, mówię teraz z mojej perspektywy, cała magia, którą ja widzę w WrestleMania, w Royal Rumble, Survivor Series czy summerslam, to jest to, że to jest się odbywa podczas jednej nocy, że to jest ta jedna noc w roku. Teraz WrestleMania jest dwudniowa i nie, nie powiem, ogląda mi się to super, ja biorę wolne w pracy, żeby w niedzielę oglądać to na żywo. Jasne, że tak. Niemniej jednak wolałbym naprawdę jednodniową WrestleManię, gdzie dostalibyśmy po prostu od dechy do dechy przygotowane programy i naprawdę solidną kartę, która by nie zawiodła. A jeżeli by zawiodła, to byłby to jeden przypadek na przykład na osiem dziewięć pojedynków. Tak się niestety nie dzieje i tak się nie będzie działo, ponieważ W W E idzie w stronę pieniążków i lepiej zarobić osiemnaście tysięcy za dwa bilety w pierwszym rzędzie niż dziewięć tylko za jedną noc. Więc wiemy, że T K O, o którym już nawet się nie będę tutaj rozwodził, będzie szło w tą stronę i tak to będzie wyglądało po prostu. Więc z mojej perspektywy W W E nie ma zasobów czasowych, żeby wypromować dobre walki na dwie noce WrestleMania. Dostajemy po prostu zamiast... No też nie mogę powiedzieć, że nie, nie dostajemy świetnego show, bo WrestleMania dowiozła, dowioz, dowiozło również summerslam, mm, miało swoje gorsze momenty, ale dowiozło to wszystko, nie? No ale też właśnie miałem momenty, że się nudziłem, więc chyba wolałbym po prostu jedną dokokszoną galę, bo o ile teraz jeszcze tam im się trochę to udawało, że, że jednak te walki były mocne, co niektóre były też te słabiutkie, ale były też te mocne, że jakby ten cały, to wszystko zostało przykryte. No ale na dłuższą metę, kiedy W W E będzie musiało nagle z, przeskakiwać na cztery duże dwudniowe gale w roku, bo zakładam, że może to się wydarzyć za jakieś dwa trzy lata, no to czy po prostu nie będzie to tak, że będziemy skipowali galę Premium Live Event i nie będzie bardziej się opłacało to obejrzeć rano i poprzewijać ten paździerz, który dadzą, taki wiecie, low cardowy, żeby obejrzeć tylko te wisienki? No tak mi się wydaje. Też dodałem właśnie ankietę na moim, na moim wrestlingowym YouTubie i zapytałem was, czy dwudniowe gale Premium Live Event jesteście za czy przeciw? I za opowiedziało się czterdzieści jeden procent głosów, a przeciw pięćdziesiąt dziewięć procent głosów. siedemdziesiąt sześć osób zagłosowało, bardzo wam dziękuję. Także społeczność Wrestling Factory, no czterdzieści jeden do pięćdziesięciu dziewięciu to nie jest jakaś duża przewaga, niemniej jednak e, no zdania są podzielone. Nie jest to jednak taki banger, że kurde tak, totalnie lecimy w dwudniową WrestleMania. Też pojawiły się komentarze, na przykład Kasper Kowalski napisał: W W E daje max pięć walk, żeby nie stracić na jakości, tak twierdzą, i nie potrafią dać choć jednej dobrze podbudowanej walki. To jest prawda. Więc oglądanie dwa razy tyle walk z przypadku dla nazwisk jest bez sensu. Gdyby dostać dwa porządne main eventy, czemu nie? A tak dostajemy viral momenty i nic więcej. Mm, no, nie da się ukryć, że Kasper wybrał język faktów. A Ron napisał: jestem za, o ile są dobrze skonsumowane. Aż się prosi o dwudniowe Royal Rumble, Money in the Bank czy War Games. WrestleMania też pasuje, ale nie widzę potrzeby dwóch dni dla gal bez wiodącej stypulacji, jak na przykład summerslam, gdy W W E ma problemy ze sklejeniem kilku storyline'ów. No i tu jest właśnie też ten problem, że W W E ma kilka tych specjalnych meczów. War Games, Royal Rumble, Money in the Bank i jak najbardziej tam Jest nawet spoko to rozłożyć na dwa dni w teorii. Ja tylko mówię w teorii, bo jeżeli zobaczymy Survivor Series dwudniowe i zobaczymy, jak rozegrają to, że na przykład zobaczymy, nie wiem, nagle w roku cztery Wargames mecze, to już o tym mówiłem, że czy nie będzie tak, że ta magia tej wyjątkowości trochę uleci? Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, moje jest takie, zapraszam was do dyskusji, subskrybujcie Wrestling Factory, wyczekaj, wyczekujcie kolejnych materiałów, a co najważniejsze, niedługo mam nadzieję, że będę mógł was zaszczycić kolejnymi super live'ami, gdzie będziemy sobie dyskutowali o wrestlingu i razem bekowali z wielu rzeczy. Jestem w trakcie planowania jakichś takich specjalnych, fajnych atrakcji właśnie na, na live'y, co by nam się nie nudziło i nie było to tylko suche pierdzielenie o wrestlingu. To by było na tyle. Do usłyszenia.